Witajcie kochani. Nasz trzeci odcinek. Obiecaliśmy Wam ostatnio przy fasolce, że pokażemy, jak zrobić kluski śląskie i do tego dobry kawał dziczyzny. Ale powiem Wam tak. W sklepach totalne oblężenie ludzi. Wszyscy niby chronią się przed koronawirusem, ale i tak do sklepu pędzą. Więc zajrzałem ja do sklepu, jakie produkty kupujecie najczęściej. Okazuje się co? Wykupujecie drożdże. Nie wiem, co z nich robicie, ale ze względu na to, że je wykupujecie, postanowiłem pokazać Wam, co ja w dniu dzisiejszym zrobię z drożdży. A będą to, jak drożdże, mąka. Pierwsze, co mi w Wielkopolsce przychodzi na myśl, dobre wielkopolskie pyzy i do tego pieczona kaczka z jabłkami, taka jak robiła moja babcia. Także zapraszam. To tak, zaczniemy od rozczynu, który trzeba przygotować. Potrzebujecie, tak jak wcześniej wspomniałem, drożdże, 100 gram drożdży, 4 żółtka, jedno białko, kilogram mąki, 4 łyżeczki cukru, 2 szklanki ciepłego mleka i jedna kostka roztopionej margaryny. Ja używam masła akurat. Może wszyscy będą mnie ganić. Powinna być margaryna. Ja wolę jednak masło, mam to sprawdzone, więc korzystam z masła. Wszystko dajemy do jednej michy. Drożdże możemy delikatnie pokruszyć, żeby to już wszystko ładnie się tutaj w misce połączyło. O wszystkim Wam powiem po kolei co i jak. Drożdże potrzebują odrobinę cukru i mleka po to, żeby zaczęły pracować. Także, tak jak wcześniej wspomniałem, 4 łyżki cukru. Zawsze wszyscy się mnie pytają, jaki masz na to przepis? A my, kucharze, wszystko robimy na oko. Także muszę od czasu do czasu, jak robię coś dla Was, spojrzeć w te nasze księgi i sobie przypomnieć, ile czego było. Także daję odrobinę mleka, nie całość, resztę wykorzystam, jak rozczyn sobie postoi trochę. On tutaj popracuje. W międzyczasie włączyłem już wodę w garku. Chcę Wam pokazać, że odrobina gazy Kodofixa może też służyć do tego, że można te pyzy na parze zrobić. No, w domu my używamy w gastronomii podgrzewaczy specjalnych do tego, ale chciałem Wam pokazać, jak domowym sposobem to wszystko można zrobić. Także. No i co? Ściereczka.
Przykrywamy rozczyn, niech on sobie tutaj trochę poleży, 15-20 minut, nawet do pół godziny, a w tym czasie przygotujemy kaczkę. Kaczka wcześniej umyta, dobry kawał mięcha. Ja nie daję dużo przypraw. Tak naprawdę wierzchnią część kaczki tylko i wyłącznie solę. Tutaj nic więcej nie daję. Z jednej i z drugiej strony dosyć porządnie. Do środka również sól. Ona tu musi być dobrze natarta. Kaczka musi być aromatyczna. I do środka również daję majeranek, ale majeranek mieszam już z jabłkami. Wcześniej je pokroiłem na ćwiartki, ósemki, jak kto woli. Mieszam to wszystko i wypełniam kaczuchę szczelnie, żeby tam się dobrze wszystkie te aromaty rozłożyły. I taką przygotowaną kaczkę wstawiamy do pieca. I teraz najbardziej ważna rzecz i moja uwaga taka. Słuchajcie, tutaj najpierw naciąłem sobie skórę, żeby jeszcze zapleść jej nóżki, żeby tutaj wszystko się trzymało. Wtedy nie trzeba tej kaczki podwiązywać sznurkami ani niczym. Jak widzicie, to wszystko fajnie się trzyma. Naczynie żaroodporne z przykryciem, ale co jest bardzo ważne i to jest taki nasz sprawdzony przepis. Pierwsze 30 minut kaczka bez przykrycia 200 stopni. Potem obniżamy temperaturę w piekarniku na 180 stopni. Przykrywamy. Możemy ją odwrócić po tych 30 minutach, przykrywamy i tak przez 2 godziny kaczuszka musi lecieć w piecu, a zatem do pieca! No to tak jak zauważyliście, kaczka trafia do pieca, 200 stopni, 30 minut. Za 30 minut tutaj zajrzymy, co się z nią dzieje i działamy. No to tak jak wspomniałem, wszystko do jednej michy. Najpierw cały nasz przygotowany zaczyn. Teraz dodajmy to od razu jajka. Z tą mąką to wiecie, tak uważajcie. Tak jak wspomniałem, to my mamy paczki takie 5-kilowe, więc troszeczkę większe niż wy macie w domu.
To nie ze względu na to, co się teraz w Polsce dzieje, po prostu takie dostawy dostajemy, takiej mąki używamy. To wszystko jeszcze, tak jak wcześniej wspomniałem, roztopione, chłodne, nie za ciepłe masło, żeby nie ścięły wam się czasami jajka i żebyście za chwilę tam nie mieli jajecznicy. Całość zaczynamy mieszać i potem w miarę potrzeb dosypujemy mąki, dolewamy mleka, jeśli będzie to wszystko za rzadkie. Konsystencja musi być takiego, wiecie, pulchnego ciasta, odklejającego się od dłoni. To wszystko musi samo odchodzić. I co? Potem odstawimy to jeszcze na jakieś 20 minut. W tym czasie, jak to odstawimy, to pójdziemy sprawdzić naszą kaczkę. Pewnie już będzie też ją trzeba odwrócić, tak jak wam wcześniej wspomniałem, i zmniejszyć jej temperaturę i zostawić ją spokojnie na te 2 godziny w piecu, żeby ona mogła sobie tam polecieć. Pamiętajcie, że jest to ciasto też drożdżowe, więc im dłużej je będziemy ugniatać, tym będzie gorzej. Więc ja się staram to w miarę szybko zrobić. Teraz wszyscy robią w rękawiczkach, w rękawiczkach. A pewnie wszyscy będą pamiętać, ci, którzy mieli praktyki gdzieś w gastronomicznych firmach, takich tam starszych, to zawsze szef kuchni przychodził i mówi, ciasto ma być takie, wiesz. No, nie muszę wam chyba mówić jakie. Także każdy skojarzy na pewno, w rękawiczkach tego dobrze nie czuć, ale tak zawsze ja to wspominam, że jak chodziłem i się pytałem, czy dobre ciasto, to ciasto musi być takie, wiesz, jak chwycisz, to musisz czuć, że tu między paluchami ci coś wyjeżdża. Także no, macie ciasto przygotowane. Teraz, tak jak powiedziałem, 20 minut. Niech one sobie jeszcze trochę odpocznie. Też je przykryjemy, żeby miało trochę cieplej. I co? Zaraz pójdziemy do kuchni, przewrócimy kaczuchę w piecu i będziemy robić dalej. No, to kochani, teraz zmniejszamy temperaturę na 180 stopni i jeszcze 2 godziny ją pieczemy już pod przykryciem. Ale ja zawsze ustawiam piec na pierwszą godzinę, po godzinie sprawdzam, jak ona wygląda, w razie czego odwracam ją jeszcze raz podczas pieczenia i drugi raz przykrywam. I na pewno za 2 godziny będzie kaczuszka gotowa do obiadu. No, już jesteśmy teraz na etapie końcowym. Możecie zobaczyć, jak ciasto jeszcze sobie tutaj wypracowało się.
Elegancko wyrosło. Dwie takie techniki. Jedni wycinają sobie szklankami, inni ringami. Te pyzy, jak to można inaczej też wiem, że pampuchy, kluski na parze. No my tutaj w Wielkopolsce mówimy na to pyzy. Ja, moja babcia zawsze wyrabiała pyzy ręcznie. Ja też wyrabiam ręcznie, więc uważam, że niepotrzebne do tego są żadne szklanki, ringa. Dobra pyza, dobre ciasto. Powiem teraz tak, na to co wiecie, co się dzieje. Zostańcie w domu, pyzy zróbcie sobie w domu, do tego pyszna kaczka. Co wam więcej potrzeba na obiad? Myślę, że chyba nic. No, moje pyzy już wylepione, jak widzicie. Nie jest to jakaś trudna rzecz. Na pewno ją przygotujecie w domu. Dziękuję za to, że zasypujecie nas mailami, pytacie się co, jak przygotować. Fajne to jest w tym czasie. Wszystko ładnie wkładam do gara, przykrywam miską i tak myślę 15-20 minut na parze, niech one spokojnie sobie tutaj dochodzą. I za chwilę co? Będziemy nakładać i jeść. Widzicie, tak powoli dobiega końca nasz kolejny odcinek. Już nie będę mówił, co będziemy robić w następnym odcinku, bo może czekaliście na te kluski śląskie i odrobinę dobry kawał porządnej dziczyzny, ale postanowiłem to trochę zmienić, także musicie mi wybaczyć. Kaczucha, spójrzcie sami, jak ona pięknie wygląda. O zapachu i smaku musicie spróbować po prostu w domu, jak to będzie smakować. Może najpierw ją wyjmę, przekroję, a potem wam pokażę, jak wyszły nasze pyzy. Mam nadzieję, że wasze w domu wyjdą tak samo. Przepis macie świetny. Kaczucha ląduje na desce. Ale wiecie, jak nie chcecie tego przygotowywać, możecie do nas zadzwonić. Upieczemy dla was każdy jeden dzień i dowieziemy. Tym bardziej teraz, w tych trudnych dla nas czasach. Możemy piec takie kaczki dla was codziennie. Wystarczy, że zadzwonicie do mnie dzień wcześniej. Spójrzcie, jak ona świetnie wygląda. Co? Dobry kawał kaczki. Dobra, to zajrzymy jeszcze do środka, jak wyglądają pyzy. Sam jestem ciekaw. No zobaczcie, są całkiem ekstra. Może nie są takie równiutkie jak te, które możecie kupić w sklepie, ale tak jak wcześniej wspomniałem, macie drożdże, macie mąkę, nie wychodź z domu, zrób to sam, ugotuj, przyrządź. Ja tutaj jeszcze Dałem odrobinę modrej kapusty. Kiedyś może wam zdradzę tajemnicę, jak ja ją robię. Daję do niej na pewno śliwkę nałęczowską. Odrobina natki pietruszki w formie dekoracji. Cały ten smak wytopiony z tej kaczuchy jako sos, to możecie też zagęścić sobie. I co? W takim układzie do zobaczenia w następnym odcinku.